Cześć Wam. Witam na kolejnym filmie. Witam Was po raz kolejny na Niebieskich Źródłach, na moim, na jednym z moich ulubionych rezerwatów. Takich małych rezerwatów, takich jak ten jest naprawdę niewiele, które raz, że są małe, a dwa, że potrafią bardzo cieszyć oko. Są takim miejscem przyjemnym, przytulnym, pełnym takich naprawdę pięknych miejsc, które warto zobaczyć, w których warto się zatrzymać. Zwyczajnie pobyć, zrobić zdjęcie, zdjęcie lub zdjęcia. No właśnie, ile tych zdjęć należy zrobić, żeby yy, czuć takie, ta, takie dosycenie, tak, żeby mieć tych zdjęć yy, względem siebie odpowiednią ilość. Ile to jest za dużo, a ile to jest za mało, jeżeli chodzi o zdjęcia? Dobre pytanie. Z tym pytaniem zwrócił się do mnie jeden właśnie z obserwujących mój kanał i właśnie na to pytanie w tym filmie zamierzam odpowiedzieć. Zapraszam do oglądania. Pytanie zdawałoby się proste. Ile to jest za dużo zdjęć, ile to jest za mało? Pytanie jest proste, ale odpowiedź jest równie prosta. To zależy. To zależy od bardzo wielu czynników. Zależy to przede wszystkim od rodzaju wykonywanej fotografii. Na przykład inną ilością zdjęć będą zadawalać się, czy będą posługiwać się fotografowie wykonujący sport, tak? Z różnego rodzaju zawodów. Tam zdjęcia liczy się w tysiącach i dzieje się to tylko przez wzgląd na zwyczajną dynamikę, jaka po prostu na takich zawodach sportowych panuje i tutaj nie jest łatwo z takim jednym ujęciem, właśnie jednym zdjęciem uzyskać ten taki dobry kadr. No jedna akcja, jedno zdjęcie, tak? dziesięć akcji, dziesięć zdjęć. No nie jest to, nie, nie jest to nawet możliwe. Zwłaszcza gdy są to y, takie zawody sportowe o wysokiej dynamice. Jakaś lekkoatletyka, jakieś biegi, czy też właśnie zawody, w których też biorą udział zwierzęta. Również to będą różnego rodzaju właśnie eventy, które w-, w-, wyglądają w taki sposób. Słynne Hubertusy, które właśnie fotografowałem przez kilka lat. Okazywało się, że żeby uzyskać dobre ujęcie jeźdźca na koniu, no trzeba wiedzieć, kiedy rozpocząć wyzwalanie migawki. Natomiast szybka seria była czymś nieodzownym i właśnie z tej szybkiej serii znowuż ja wybierałem sobie ujęcia, które właśnie były niezbędne. Natomiast była to właśnie fotografia specyficzna, ta właśnie, o której teraz wspomniałem, i fotografia sportowa. Tak samo rzecz się ma z fotografią reportażową. Tutaj właśnie odniosę się do bardzo popularnego reportażu ślubnego, gdzie no też raczej no nie jest możliwe, żeby za każdym razem w jednym ujęciu, mówię tutaj o tej zabawie weselnej, tak, że, żeby za każdym razem w jednym ujęciu uzyskać to, to zadowalające zdjęcie. No tutaj raczej serią się nie pracuje, chociaż znam takich fotografów, którzy jednak te krótkie serie stosują. Natomiast też ilość zdjęć będzie nieporównywalnie większa od tego, jaki efekt końcowy chce się uzyskać, czyli chce się opowiedzieć tym reportażem pewną historię, tak? Coś temu w tym przypadku klientowi, odbiorcy przekazać, żeby przeglądając sobie te zdjęcia jako całość jednak, żeby widział efekt pracy na zadowalającym poziomie. Tutaj oczywiście selekcję znów dokonuje fotograf, to właśnie on wybiera zdjęcia, które są na-, najlepsze. To on właśnie ustala ten ciąg właśnie, tak? No w końcu no, za, za, za to ma płacone, to jest jego praca, więc tak to wygląda. No oczywiście dużą ilością zdjęć będą mogli, no może nie pochwalić się, ale dużą il-, dużą ilość zdjęć będą, będą wykonywali również foto-, fotografowie makro, zwłaszcza fotografowie, którzy zajmują się łączeniem zdjęć dla uzyskania tego jednego, e, zamierzonego efektu. Mówię tutaj o stakowaniu. E, tutaj ilość wykonywanych zdjęć idzie nawet w setki. I dopiero połączenie właśnie tych wszystkich zdjęć sprawia, że uzyskuje się ten jeden kadr, który właśnie, który miał być tym, e, na samym początku planowanym, tym zamierzonym, to jedno ujęcie pokazujące jakiegoś owada, e, jakąś, e, jakąś roślinę, coś tam jeszcze, nie wiem, e, jakiś rodzaj, rodzaj mchu, porostu, to może być cokolwiek, naprawdę cokolwiek, ale jednak coś, co wymagało właśnie, e, wspomnianego wykonania większej niż się zakładało ilości zdjęć, wie-, większej ilości zdjęć niż, e, będzie to prezentowane.
Natomiast nieco inaczej ma się sytuacja, jeżeli chodzi o fotografię na przykład portretową. Oczywiście tutaj też się wykonuje wiele, więcej ujęć niż, niż po prostu niż się to planuje. Niektóre ujęcia robi się z ciekawości, niektóre ujęcia robi się jako powtórki. Tutaj zdjęć będzie zdecydowanie mniej niż na przykład w sporcie, tak? Tym niemniej w portrecie nie liczy się tych zdjęć w tysiące. No nie wierzę, że <laughs> na sesji z modelką na przykład, czy niech to będzie na, nawet taka sesja prywatna, ktoś po prostu, ktoś lubi fotografię, ktoś inny lubi pozować. No ja nie wierzę, że z takiej sesji fotograf wraca i ma, no nie wiem, tam trzy cztery tysiące zdjęć, nawet nie ma trzystu zdjęć. Zakładam, że, że tak jest. Zresztą zajmowałem się tym przez pewien czas i wiem, że nawet nie ma takiej potrzeby. Yy... Zwykle właśnie wychodziło tak, że te kilkadziesiąt zdjęć to było aż za dużo. Natomiast fotografia krajobrazowa, no tutaj, tutaj bym powiedział, że ilość zdjęć spada do tego minimum, tak? Tutaj właśnie kadry są bardziej, bo yy, może nie to, że są bardziej przemyślane niż w innych przypadkach, niż w przypadkach innych fotografii. Może bardziej chodzi mi o to, że yy, fotograf ma więcej czasu na to, żeby o tym kadrze pomyśleć, żeby go zaplanować, żeby się przygotować, no i właśnie, żeby to zdjęcie zrobić. I głównie właśnie z tego wynika najmniejsza ilość wykonywanych zdjęć w fotografii krajobrazowej. Natomiast jest jeszcze jeden bardzo istotny czynnik, który tutaj ma właśnie wpływ na ilość wykonanych zdjęć, na to, ile tych zdjęć się wykona. Jest to niewątpliwie doświadczenie użytkownika, doświadczenie fotografa. Zawsze gdzieś na początku tej właśnie tej, tej swojej drogi z fotografią, te właśnie pierwsze kroki, te pierwsze wyjścia z aparatem w plener, zawsze właśnie wiąże się to z tym, że osoba chce się tak nasycić tym, tak? Praktycznie każda, każda rzecz, którą dostrzeże, staje się nagle tematem zdjęcia. I w tym okresie, w tej fazie bez znaczenia jest to, czy ten kadr jest lepszy, czy gorszy, czy w ogóle to jest kadr nawet, tak? Bez znaczenia jest to, jakie jest to światło, to znaczy tutaj bardziej chodzi mi o to, że człowiek to światło postrzega inaczej, niż rejestruje to aparat. O tym mówiłem właśnie w jednym z poprzednich filmów. I tutaj właśnie tych zdjęć też powstaje dużo więcej niż powinno. Są to oczywiście zdjęcia najczęściej z błędami, tak to nie oszukujmy się, ucząc się na początku, stawiając swoje pierwsze kroki w fotografii, no też nie sposób zapanować nad tym wszystkim. Nie, nie sposób wiedzieć, umieć wszystkiego, nawet y, korzystając y, z, z jakiejś pomocy, nawet faktycznie ucząc się etapami, nie sposób pominąć błędów. Oczywiście, i to też mówiłem właśnie w, w poprzednich filmach, że Błędy tak naprawdę nie są czymś, co powinno nas martwić. Błędy są dla nas, dla fotografów, dla osób początkujących, błędy są taką kopalnią wiedzy, poligonem doświadczalnym, są czymś właśnie, co pozwala fotografowi wyciągnąć pewne wnioski, zrozumieć pewne rzeczy i no, poprawić oczywiście, poprawić swój warsztat, poprawić podejście do, do danego tematu, do danego zagadnienia w ten sposób, aby te kolejne wykonywane zdjęcia, żeby zwyczajnie były lepsze, żeby, żeby dawały lepszy efekt, zadowolenie, no i właśnie wszystko, co jest związane z tym, a co idzie na, na plus. Ilość zdjęć, które wykonuje początkujący, już właśnie będąc też tak trochę zaawansowanym, również będzie tą ilością większą, ponieważ tutaj do głosu dochodzi również coś, o czym <laughs> mówiłem na, na poprzednich filmach, czyli ciekawość. Sam to stosuję do tej pory, sam robię niejednokrotnie, sam robię kilka, co najmniej kilka ujęć, dwa, trzy ujęcia, cztery, pięć, no, no to zależy. Jednego miejsca, jednego tematu. Zwłaszcza jak jestem gdzieś po raz pierwszy i to też nie jest bez znaczenia. Gdy poznaję miejsce, tak naprawdę wykonując pierwsze zdjęcia, ja poszukuję swojego takiego miejsca, które wykorzystam sobie, wiedząc, że za jakiś czas na przykład ja się pojawię w tym miejscu o wschodzie słońca, czy gdzieś o zachodzie, tak? Czy na przykład będzie to, będzie to miejsce, e, gdzie wiem, że występują mgły. Ja sobie teraz szukam takiego miejsca. Robię sobie zdjęcia. Oczywiście bardzo często jest tak, że już na etapie tych pierwszych zdjęć powstają naprawdę fajne, ciekawe kadry, mimo tego, że nie są związane z warunkami, o jakich myślę, żeby wykonać zdjęcia docelowe w danym miejscu. Dlatego tych zdjęć zawsze jest więcej. No oczywiście właśnie ta ciekawość u początkującego będzie tym większa, że taki właśnie początkujący, taka osoba, która już coś umie i teraz szuka tej, szuka tej swojej powtarzalności. Ta ciekawość właśnie będzie sprowadzała się do tego, że te ujęcia właśnie będą robione z różnych właśnie kątów, z różnych perspektyw, tak? Z wykorzystaniem różnej głębi ostrości. No i właśnie któreś tam zdjęcie da ten zamierzony efekt. I tutaj właśnie no, powiedziałbym, że nie ma czegoś takiego jak odpowiednia czy nieodpowiednia ilość zdjęć. To tak naprawdę zależy od nas, bo może być tak, że wyjdziemy sobie na ten spacer fotograficzny, no, no tak to nazywam, bo tak naprawdę jeżeli nie wychodzimy, nie, nie wychodzi się z domu po konkretne zdjęcia, jeżeli na przykład wiem, że wychodzę sobie w plener, po prostu wychodzę w plener, biorę aparat, tak, to ja tych zdjęć mogę zrobić No w tej chwili w moim mniemaniu zrobić na przykład na jednym wyjściu pięćdziesiąt zdjęć to jest dużo. I jeżeli okaże się, że większość tych zdjęć będzie dobra, to znaczy, że ja mam dużo dobrych zdjęć. Większość, no, no, no strzelę. Niech to będzie z tej pięćdziesiątki, niech to będzie trzydzieści kadrów udanych, tak? No ja nie, nie, nie twierdzę, że, że pozostałe będą złe, bo niejednokrotnie złapałem się na tym, że wracając nawet po kilku latach do jakichś tam folderów z ubiegłych lat, okazywało się, że zdjęcia, które w-, na, na, na które początkowo nie zwróciłem uwagi, okazały się fajnymi kadrami. I tutaj też właśnie jedna bardzo ważna rzecz yy, odnośnie samych zdjęć. Ważnym jest posiadanie jakiegokolwiek programu, który pozwoli i pomoże nam dokonać selekcji. Yy, Jest to ważne z dwóch powodów. Yy, Po pierwsze, jest to ważne dlatego, że to właśnie na etapie selekcji wybieramy sobie zdjęcia do dalszej obróbki, a po drugie, dokonując takiej selekcji, tak naprawdę yy, widzi, widzi się, jakich zdjęć na przykład w przyszłości już nie będzie się wykonywać. Mimo tego, że, że ujęcie może nie być najgorsze, mimo tego, że ujęcie może wyglądać, może być dobrze oświetlone, ale na przykład można dojść do wniosku, takie ujęcie mogę sobie odpuścić, nie wygląda to źle, ale po prostu yy, no nie będę tego robił, yy, robił, robiła yy, i tak to pozostanie. To jest, yy, to jest takie zagadnienie też właśnie, które do, dotyczy fotografów zarówno właśnie yy, amatorów, którzy robią zdjęcia dla siebie, jak i właśnie, właśnie fotografia komercyjna. Ja wspomniałem o ślubach, no sport też jest pewnego rodzaju fotografią komercyjną, chociaż każdą fotografię też można robić dla siebie. Natomiast też chodzi o to, że jeżeli wykonujemy zdjęcia typowo na sprzedaż lub typowo pod klienta, typowo pod zamówienie, niejednokrotnie właśnie też ten czynnik będzie decydującym o tym, ile tych zdjęć należy wykonać. Dlatego też właśnie osoba, która pracuje jako fotograf, no yy, wspomniałem już o fotografii ślubnej, o fotografii sportowej, ale na przykład są osoby, które wykonują zdjęcia do kalendarzy, są osoby, które wykonują zdjęcia dla różnych, yy, dla, dla czasopism, do poradników. I tutaj też właśnie yy, jakby zakres ich pracy, temat ich pracy narzuca im poniekąd, że dana liczba zdjęć musi się zmieścić tutaj właśnie, muszą po prostu zamknąć się w pewnej liczbie zdjęć od do i Tutaj dla nich też istotny jest czas, tak? Czyli im mniej czasu później spędzą na wyborze, na selekcji tych zdjęć, na późniejszej obróbce, tym więcej czasu będą mieli dla siebie bądź też na inne zajęcia, ale to akurat wynika już z pewnego doświadczenia. Można, można też tak powiedzieć w, ta, w takim mocnym ogólniku, że fotograf im bardziej doświadczony, im większe doświadczenie fotografa, im większe jego umiejętności, tym mniej zdjęć będzie robił, bo po prostu więcej zdjęć, większa ilość zdjęć to będą te zdjęcia dobre, to będą zdjęcia poprawne. E, dlatego nie należy znowuż obarczać się błędem wykonywania zbyt dużej ilości zdjęć. Nie jest to dobre. E, jest to nauka właśnie. Natomiast właśnie jeżeli już coś się w tej fotografii umie, tak? Jeżeli umiem wykadrować, umiem, umiem wykorzystać swój sprzęt, żeby odpowiednio zdjęcia naświetlić, umiem odnieść się do światła zastanego, wiem jak to zrobić, tak? To jednak też powinienem nauczyć się teraz poprawnego wyboru tych zdjęć, czyli powinienem przejść, przebrnąć przez ten etap selekcji w taki sposób, żeby wybrać jak najlepsze kadry. Jak najlepsze oczywiście moim zdaniem, ponieważ fotografię z pominięciem fotografii komercyjnej, tej fotografii pod klienta, tą fotografię robi się przede wszystkim dla, dla siebie. I właśnie dlatego tutaj etap tej selekcji, tego wyboru, nauka właśnie, umiejętność wybierania zdjęć będzie również bardzo ważnym czynnikiem, który właśnie pomoże zapanować nad tą ilością zdjęć. Jest jeszcze jeden bardzo ważny aspekt tego, ile zdjęć należy wykonywać, ile się wykonuje. Ten aspekt to to, to jak ja, jak ja odnajduję się w danym miejscu. I tutaj powiem to od swojej strony, na, na swoim przykładzie. Jak wspomniałem na początku, jestem w rezerwacie Niebieskie Źródła, do którego przychodzę już naprawdę, naprawdę, naprawdę długo. Ponad dziesięć lat. I mimo tego, że znam to miejsce jak własną kieszeń, ja lubię tutaj przychodzić. Lubię to miejsce. I właściwie mogę powiedzieć, że ja nie do końca przychodzę tutaj za każdym razem robić zdjęcia. No akurat teraz robię film, tak wyszło. Nie pierwszy film, który tutaj robię i z pewnością nie ostatni, ale gdybym nie robił tego filmu, i tak bym tutaj przyszedł. Nie dlatego, żeby sobie zrobić kolejne zdjęcia, chociaż zawsze je robię. Tylko dlatego, że dla mnie jest to miejsce wyjątkowe. Dla mnie, dla mnie jest to miejsce, w którym ja odpoczywam, w którym ja się regeneruję.
Dla mnie jest to takie miejsce pełne spokoju. Tam, gdzie być może ktoś inny zobaczy kupę badyli, prze-, przekwitłych roślin i gnijących liści, ja widzę bogactwo kolorów. Tam, gdzie ktoś widzi hajsze, gdzie ciężko przejść, ja widzę miejsce, w-, gdzie po prostu, gdzie mogę uzyskać swój ten wewnętrzny spokój, gdzie mogę podziwiać tą właśnie e, przyrodę e, w tym, w tym właśnie, e, w tej fazie e, no, tej dojrzałej już jesieni, tak, bo ta złota jesień powoli już przemija i niedługo będzie jesień ta, ta trochę inna, też ładna, ale, ale jednak będzie ta jesień inna. I to też niewątpliwie sprawia, ma to wpływ na to, że ja tych zdjęć w takich miejscach robię mniej. Dlatego, że na równi z samą fotografią, którą kocham, ja cieszę się tym, że tu jestem. Cieszę się tym i bez względu na to, jakie zdjęcia robicie, jaka fotografia sprawia wam radość, ja wam życzę, żebyście właśnie dotarli w swojej fotograficznej wędrówce do takiego momentu, żebyście to osiągnęli. I wtedy spojrzycie na fotografię inaczej, zarówno od strony miejsca, inaczej spojrzycie w ogóle na, na swój sprzęt. Bo być może jest tak też, że yy, zbyt dużą uwagę przywiązuje się do samego sprzętu, do, do tego, żeby to zdjęcie było jak najlepsze, a zapomina się o tym, na co się patrzy. Znajomość tematu zdjęcia jest niebagatelna, jest bardzo istotna. Yy, Znajomość sprzętu też jest ważna, natomiast to, żeby cieszyć się tym miejscem, żeby odnaleźć właśnie tą, tą swoją radość, ten swój spokój, myślę, że to jest też niezmiernie, wa-, nie, niezmiernie ważne i jak najbardziej niezbędne. Pożegnamy się w tym miejscu na dzisiaj. Pożegnamy się i spotkamy się w następnym filmie. Nie wiem, jaką jesień Wam pokażę, być może już tą następną, a może uda się jeszcze pokazać właśnie coś, co, coś jeszcze z pozostałości tej fajnej złotej jesieni. Tymczasem dzięki, że jesteście. Trzymajcie się, cześć.